A robisz już?
Nie wiem, chyba.
No, powinny czerwone tam migać.
No, mam czerwone. Pan Alfred Buczek jedzie. I nadal jedzie. I nadal jedzie. I nadal jedzie. Pedałuje. Kręci pedałami. Przesuwa się. O, znikł. A znaczy to, że właśnie zakręca. A że skręt to ma troszkę duży, więc o, i się wynurza. I się wynurza. Jakiś młodzieniec tutaj nam w kadr włazi, ale nie szkodzi. Teraz zrobimy odjazd, żeby było widać, że droga jest słuszna i w tym momencie pan Alfred się zbliża. Pedałuje zawzięcie. Proszę bardzo, uśmiechnięty. I oj, uciekł z kadru, ale niestety to nie jest kamera, tylko aparat. Przez co i ten... O, proszę, no proszę, jaki skręt się zmieścił. Brawo, Fredek. O, hamulec też. Matko, prawie, prawie to nie znaczy, że całkiem.
Dobra, wystarczy.
Już?
No.
No to proszę teraz o wrażenia.
No, wrażenia są takie, że coś jednak jeszcze nie gra,
To znaczy?
bo nie trzyma toru jazdy tak, jak powinien trzymać.
Czyli mówiąc po ludzku, nie, zbieżność nie jest.
Proszę. Zbieżność mu nie pasuje.
Aha.
Ale to jest do wypracowania.
Rozumiem. Poza tym,
A poza tym, no trudno powiedzieć, trzeba pojeździć, żeby się
ale na razie nic się nie odkręciło.
ani nie urwało.
Ani nie urwało. Jest nowy naciąg, tak? Prowadzenie na rolkach jest inne. Rozumiem, proszę bardzo. Tak, tak to wygląda. O. Skręt i tu się niestety nie tego, więc jak baba w samochodzie na dwa. Nogą się pod tego, nogi się też przydają. Proszę bardzo. O. I w tym momencie
Dobra, to już wystarczy.
no jeszcze zajedziemy, proszę bardzo. W zakręt wchodzimy. Koło głuptaków. Teraz zbliżamy się do posesji.
Dobra, teraz ja jadę dookoła, wiesz?
Dookoła.
Tak.
Czyli
Tu dookoła na placu. Zrobię z 5 rundek. Jak się coś nie urwie, to będę mógł spróbować dalej.
Dobrze, czyli niech cię Bóg prowadzi. Uważaj na zakrętach, pamiętaj, że ta krowa ma, że tak powiem, duży, duży... A nazwałeś ją?
Jeszcze nie.
No to nazwij.
Ale Asia już nazywała, to jest tatomobil.
Tatomobil, dobrze. Tatomobil 1. Proszę bardzo.
Ja też mam taki rower.
Dobrze, synku, dobrze.
Oj, na trzy koła.
Młodzież się, że tak powiem, patrzy. Przymierza, proszę bardzo.